Moja przygoda z klockami LEGO zaczęła się całkiem w sumie niewinnie, bo mój brat zbierał klocki LEGO, głównie to były samochodziki. No a z racji tego, że on bardzo szybko wyrósł, to LEGO zostało jakby na półce, więc przejąłem je ja. I tak właściwie zostało. Mama, widząc, że bardzo interesuje się LEGO i właściwie inne zabawki kompletnie mnie nie interesują, po prostu zaczęła dokupować mi zestawy i tak doszliśmy do dzisiaj, co widać tutaj. Znaczy ja skupiłem się głównie na tematyce miasta i wszystkiego, co może dotyczyć ta tematyka, czyli na przykład jakiś park rozrywki, lotnisko, kawałek plaży, miejsce relaksu. Zobaczy stację kolejową, zobaczy ogromny park z wieżą Eiffla właśnie, zobaczy, jak żyją ludzie na farmie, zobaczy kolejki, zarówno te naziemne, jak i te na poziomie zero. Zobaczy kamienice, zobaczy osiedle domków jednorodzinnych, zobaczy też stacje benzynowe różne, przeróżne, parkingi, czyli wszystko to, co jest w mieście. Jakby pierwszy raz miasto powstało 3 lata temu. W pracy u mnie moja koleżanka pracująca w dziale personalnym stwierdziła, że pokażemy ludziom w pracy, czym się zajmujemy poza nią. No ja za bardzo nie chciałem na początku brać w tym udziału, natomiast ona zgłosiła mnie sama i za to jej bardzo dziękuję do dzisiaj, ponieważ pomogła mi skonstruować to miasto, wiedziała, czym się interesuje, wiedziała, ile tego mam. Powiedziała Gosia, <laughs> że Przemek, musisz to pokazać ludziom. I tak to się zaczęło. Pokazałem to swoim kolegom z pracy. No, to była bardzo pozytywna, bardzo pozytywna reakcja. Wszyscy gratulowali takiej pasji, także to było bardzo, bardzo, bardzo miłe.
I nie było takich reakcji jak, że stary pryk właśnie bawi się klockami Lego. Kompletnie nie. Na pewno takim unikatem, zarówno na rynku klocków Lego, jak i dla mnie, to jest na pewno kolejka jednoszynowa, którą udało mi się tutaj rozbudować bardzo, bardzo mocno w porównaniu z tym, co było 3 lata temu w pracy. Najtrudniejszym, najbardziej wymagającym zestawem do złożenia na pewno jest wieża Eiffla, ponieważ zawiera jakby klocki tego samego koloru i one mogą się pomylić w trakcie składania. Więc na pewno były takie sytuacje, bo generalnie wieżę Eiffla bardzo ciężko jest przewieźć, bo to jest delikatna, delikatna konstrukcja i tak jak tutaj zacząłem ją rozkładać, tak musiałem ją właściwie od początku ją składać, ponieważ rozsypała się na części pierwsze podczas transportu i to zajęło mi najwięcej czasu. Budowanie z klocków Lego sprawia mi wielką przyjemność, bardzo mnie odpręża, odstresowuje i tak naprawdę wyłączam się w trakcie budowania, jakby nie ma mnie i jakby wszystkie inne myśli odchodzą gdzieś obok. Można z nich zbudować naprawdę wszystko. Ja pamiętam, jak byłem mały, to budowałem takie pierwsze wesołe miasteczka. Nawet zbudowałem kiedyś cyrk, więc to naprawdę jest bardzo pobudzająca kreatywność, wyobraźnię zabawka i pewnie dlatego taka jest popularna. Serdecznie zapraszam do Muzeum Okręgowego w Koninie, do obejrzenia mojej kolekcji Lego. Serdecznie zapraszam.